Cześć, z tej strony Karolina Czajewska, a to jest podcast LPP od Podszewki. Rozmawiamy o karierze, pasjach i pracy w branży modowej. Zapraszam. Cześć! Moją dzisiejszą gościnią w podcaście LPP od Podszewki jest Dominika Mowińska-Piech, która pełni rolę head designera w linii White w Reserved Ladies.
Witam wszystkich, cześć.
Na samym wstępie powiedz mi proszę, jaka jest rola head designera w Reserved Ladies? Za co ty odpowiadasz? Co jest twoją odpowiedzialnością? Jaki masz w skrócie wpływ na to, jak wyglądają kolekcje, które my widzimy w salonach sprzedaży, no i w sklepie online?
Okej. To tak jak wspomniałaś na początku, jestem head designerem linii White, czyli jak się domyślamy, nasza firma, czyli cały dział damski dzieli się na dwie linie. Jest to linia Black i White i to są dwie linie dedykowane do powiedzmy dwóch różnych klientek. I ja jestem taką osobą, która odpowiada za linię dedykowaną dla nieco młodszej grupy docelowej. To jest linia, która też gdzieś tam inspiruje się street fashion, dużo czerpiemy z Instagrama. Ja jestem tą osobą, która nadaje trochę kierunek dla tej linii. Zajmuję się nadaniem kierunku dla projektantów, wychodzę często od pokazów, od inspiracji, współpracuję bardzo blisko z projektantami. Tworzymy wspólnie tak naprawdę tą koncepcję na naszą linię. Tworzę też kierunek na kolory. Tak naprawdę powiedzmy też, że zajmuję się takim porządkowaniem trochę tego, jak ma wyglądać ta kolekcja. Często jest tak, że pracujemy z kilkoma zespołami, więc tak naprawdę jesteśmy tą osobą, która rozpoczyna tą pracę i trochę też ją zamyka. Czyli jestem takim, powiedzmy, nie chcę to brzydko nazwać, ale ogarniaczem, powiedzmy, nie? Czyli tak naprawdę wychodzimy od inspiracji, ale na końcu musimy tak naprawdę to wszystko spiąć i powiedzmy, że head designer jest tą osobą, która spina to na końcu, żeby to jakoś pięknie wyglądało w naszym sklepie.
Czyli z jednej strony jesteś osobą, która jest wrażliwa na estetykę i jest bardzo kreatywna, a z drugiej strony jesteś osobą, która jest bardzo zorganizowana, no i musi pilnować, żeby wszystko było tak jak trzeba.
Zgadza się. Nasz zespół składa się z dużej ilości osób kreatywnych, więc tą część kreatywną, to tak naprawdę ta część kreatywna jest większością mojej pracy, ale przyznam szczerze, że trzeba dużo, dużo, jak to się mówi, ogarniać, więc te takie cechy właśnie analityczno-organizacyjne jakby jak najbardziej tutaj się sprawdzają na tym stanowisku.
Powodem naszego spotkania dzisiejszego jest to, oprócz możliwości pokazania Wam, kim jest Dominika i jak właśnie pracuje head designer, jest historia Dominiki, a mianowicie miejsce, z którego się wywodzi, myślę, że tak mogę powiedzieć, ponieważ bardzo duża część naszych pracowników wywodzi się z Akademii Sztuk Pięknych i Dominika też jest przykładem osoby, która Akademię Sztuk Pięknych skończyła.
Dokładnie w Gdańsku i skończyłam Wydział Architektury Wnętrz, więc to nie jest do końca to powiązane jakby teraz z tym, co robię.
Tak naprawdę większość naszych pracowników nie ukończyła studiów modowych. Nie mówię, że to jest jakby jakaś duża część, ale większość osób, tak jak wspomniałaś, ukończyła Akademię Sztuk Pięknych, ale niekoniecznie na kierunku związanych z modą.
Prawda też jest taka, że tych kierunków też wcale nie jest dużo w Polsce, tak? Jeśli chodzi o studia wyższe.
Tak jest. Mhm.
Oczywiście są różne szkoły czy różne kursy, jak najbardziej, ale jak to w życiu bywa, myślę, że wszyscy mamy takie historie dookoła, że to nie jest tak, że jeżeli ukończyłeś jakieś studia, no to jesteś rzeczywiście potem tą osobą w kierunku, jakiej się kształciłeś. I chciałam Cię podpytać o Twoje wspomnienia z Akademii Sztuk Pięknych. Jak to było być taką studentką?
O, jak sobie wspomnę i gdzieś tam zamknę oczy, pomyślę, jak wyglądały moje studia, jakie to były wspomnienia, to był wspaniały czas. Ja jakby z uczelniami artystycznymi i jakby z tym światkiem, można powiedzieć, mam do czynienia już od czasów gimnazjum, bo i ukończyłam szkołę plastyczną i jakby stało się to naturalne, że poszłam też na akademię i myślę sobie, jakie są najfajniejsze wspomnienia i te czasy studenckie. Był to intensywny czas, ale jak próbuję sobie przypomnieć, to tak naprawdę najwspanialsze wspomnienia tworzyli ludzie, którzy byli na tej uczelni i tak naprawdę te przyjaźnie, które się stamtąd wywodziły i różne projekty, które stworzyliśmy razem. I myślę, że tak, że to jednak to byli ludzie niż jakieś tam konkretne zdarzenia tak naprawdę związane z tą uczelnią.
Wydaje mi się jednak, że właśnie Akademia Sztuk Pięknych jako koncepcja też wyróżnia się tym, że w trakcie masz do czynienia z różnymi kierunkami sztuki.
Oczywiście tak. I tak jak wspomniałaś, to nie jest taka oczywista uczelnia, kiedy przychodzimy rano, mamy wykłady i wychodzimy o godzinie 15 i jesteśmy po ćwiczeniach, wykładach i na tym się kończy jakby nasza wizyta na uczelni. Studenci ASP muszą mieć do czynienia tak naprawdę z każdą dziedziną sztuki. Więc oczywiście na tej uczelni są również wykłady, ćwiczenia, czyli odbywamy taki standardowy dzień studenta, powiedzmy, ale za 2 godziny mamy malarstwo, mamy historię sztuki, rysunek, czy też rzeźbę, snycerstwo, więc tak naprawdę dotykamy każdej dziedziny sztuki.
A miałaś swoją ulubioną?
Wiesz co, jak wracam wspomnieniami, to elementy rzeźby zawsze. Mieliśmy bardzo śmiesznych wykładowców i nasze spotkania z rzeźbą i jak przypomnę sobie projekty, które tam robiliśmy, abstrakcyjne, tworzyliśmy latawce, biegaliśmy z tymi latawcami po Gdańsku, to myślę, że to była dość inspirująca część naszych zajęć. Ale myślę, że takie standardowe jak rysunek czy malarstwo to była jedna z takich rzeczy, gdzie można było trochę uciec od Tych takich, tak jak wspomniałam, wykładów czy ćwiczeń, czyli takich standardowych, powiedzmy, form nauki, tak jest, dziękuję za podpowiedź.
Form nauki?
Gdzie mogłaś tak naprawdę się trochę odprężyć, nie? Na tym malarstwie czy rysunku i spędzić ze sobą samym tak naprawdę 3-4 godziny i z kartką papieru.
A zdarza Ci się teraz trochę rysować?
Przyznam szczerze, że w pracy tak, ale poza pracą bywa to różnie. Czasami próbuję brać ze sobą szkicownik i gdzieś tam szybko sobie szkicować, ale tak naprawdę najczęściej w pracy.
Ale to też jest ciekawe, że ta umiejętność, którą ćwiczyłaś na studiach, rzeczywiście jakby w pracy Ci się przydaje, no bo mówiliśmy o tym, że studiowałaś architekturę, a jesteś projektantką mody. Jak to się stało? Jak do tego doszło?
Słuchaj, ja zawsze się śmieję, jak ktoś mnie pyta, jak właśnie się to stało, jak do tego doszło, że nie jestem teraz architektem wnętrz, tylko właśnie head designerem, projektantką mody, to ja się śmieję, że jestem tu trochę z przypadku. Jak wszyscy wiemy, nasza uczelnia jakby wymaga tego od studentów, nie wiem jak jest teraz na tą chwilę, ale wymaga od studentów, żeby mieć zaliczone warsztaty oraz praktyki. No i oczywiście jak to każdy student, i oczywiście też ja musiałam to zrobić na ostatnią chwilę, bo oczywiście miałam zawsze czas na to, więc pamiętam ten dzień, jak wchodząc na Akademię Sztuk Pięknych stał stand z napisem, że będą odbywały się warsztaty współpracy z LPP. No i ja jakby gdzieś tam LPP zawsze znałam, gdzieś tam z tyłu mojej głowy było to, że to jest firma, która zajmuje się projektowaniem mody tutaj w Polsce, z siedzibą w Gdańsku. I myślę, okej, czyli to jest jakiś, to jest chyba znak, bo muszę odbyć te warsztaty, nie mam już tak naprawdę czasu, a gdzieś tam modą się zawsze interesowałam. Więc po prostu poszłam. Ten wykład, pamiętam wtedy na auli, były to dwie, pamiętam, że wbiegły dwie kolorowe ubrane dziewczyny i mówiły o tym, jak fajnie się pracuje w tej firmie i że masz do czynienia z modą i możesz gdzieś wyjeżdżać, projektujesz, twoje projekty są widziane na ulicy. Mówię, okej, czyli to będzie przyjemny czas, będę miała zaliczone warsztaty, tak naprawdę połączę pożyteczne, praktyczne z pożytecznym. Tak to się potoczyło, że dostałam się na te warsztaty, bo to była wybierana jakaś grupa ludzi. Później mieliśmy do stworzenia projekt kolekcji w jakichś tam grupach chyba 5-osobowych. Stworzyliśmy projekt kolekcji i pamiętam, że jakoś też tak wyszło, że najlepsze projekty miały zostać odszyte i przez wir jakichś tam zdarzeń okazało się tak, że niestety nie może się tak wydarzyć, ale że firma może zaproponować staż. No i przy okazji prezentowania danej kolekcji okazało się, że zostały wybrane 3 osoby i jedną z nich byłam ja. Więc tak się udało trochę, że zaproponowano mi staż w wakacje.
No i od tego stażu wakacje moja kariera potoczyła się tak naprawdę jak taka kula śnieżna, czyli zaczęło się od stażu, później ze stażu zostałam asystentką w dziale swetrów. Po tym czasie, kiedy byłam asystentką chyba w swetrach 3 miesiące, okazało się, że otwiera się nowa marka, jeszcze wtedy istniejąca Talinder i gdzieś tam brałam udział też w tworzeniu nowej marki, w tym projekcie. No i tak to wszystko po kolei szło, że od asystenta po projektanta, w marce już Reserved, starszego projektanta, bo gdzieś ta kariera u nas właśnie w firmie też tak wygląda schodkowo. Przeszłam do działu Jersey, pracowałam bardzo długo w dziale Jersey, chyba 3 czy 4 lata. Po 4 latach okazało się, że jest taka możliwość, żeby dostać się na head designera. Udało mi się, jakby przeszłam przez tą rekrutację u nas wewnętrzną. Zostałam head designerem w dziale Jersey, czyli to jest taki dział wsparcia u nas, który zajmuje się przede wszystkim dzianiną. No i po tych 2 latach okazało się, że jest też taka możliwość, żeby zostać head designerem linii. No i też przeszłam rekrutację wewnętrzną, no i udało się i jestem tu, gdzie jestem teraz.
Szczerze mówiąc, brzmi to niesamowicie, no bo tak naprawdę te warsztaty z LPP wydarzyły się ile lat temu?
O Jany, no zaraz będzie 10.
Zaraz będzie 10, ale mimo wszystko 10 lat od warsztatów i stażu do zostania head designerem linii, to jest duże osiągnięcie.
Tak. Wiesz co, ja jestem taką osobą, która zawsze trochę sobie umniejsza tych sukcesów, ale myślę, jak patrzę na to z perspektywy czasu, to tak. Miały to być warsztaty na chwilę, a tak naprawdę stało się to gdzieś tam moją taką, powiedzmy, życiową drogą jak na razie i cieszę się bardzo, bo gdzieś na tamtą chwilę, będąc studentką, nie myślałam o tym, że zajmę się modą profesjonalnie. I wiesz, i czasami takie przypadkowe historie mogą nas doprowadzić do miejsca, w którym akurat teraz jesteśmy i o którym nigdy nie myśleliśmy, że możemy być, stać się danymi osobami, więc ja się cieszę, że ta moja kariera się tak potoczyła, nie inaczej.
Wydaje mi się, że studia w takim razie są takim najlepszym momentem na to, żeby testować różne rzeczy, nawet takie, o których byśmy nie pomyśleli w kontekście jakichś, wiesz, dodatkowych projektów, właśnie warsztatów i tak dalej. No bo prawda jest taka, że ciężko jest określić w tak młodym wieku, kim chce się być, jeżeli czegoś nie spróbujemy.
Oczywiście, że tak. I ja myślę, że nawet w momencie, kiedy podejmujemy nawet pierwszą pracę po studiach, my do końca nie wiemy, kim chcemy być i musimy troszeczkę jakby tutaj poszukać różnych dróg. I ja myślę, że to jest też fajne w tej uczelni, że ona proponuje takie warsztaty i że właśnie możemy trochę dotknąć różnych dziedzin, już nie stricte związanych ze sztuką, ale też z taką pracą na co dzień. Tak jak tutaj dotknęłam tej pracy takiej, powiedzmy, biurowej, to myślę, że to też jakby Może cię ukształtować i możesz zobaczyć, no bo wiesz, jak jesteś na uczelni, to jesteś troszeczkę w takiej bańce. Uczymy się różnych kompozycyjnych rzeczy, artystycznych, trochę takich abstrakcyjnych, a jak przychodzi co do czego, to gdy wychodzi taki student, myśli sobie, kurczę, co ja mam teraz z tym zrobić, nie? Potrafię rysować, potrafię rzeźbić, nie wiem, świetnie fotografuję, ale teraz przychodzi ten czas, kiedy muszę się w tym odnaleźć w życiu takim codziennym i myślę, że to jest fajne, żeby brać udział właśnie w takich warsztatach, odbywać różne praktyki, bo namacalnie jesteśmy w stanie jakby zderzyć się z tym, co czeka nas w takim życiu dorosłym.
Fajnie to powiedziałaś, bo to zawsze jest chyba taka dyskusja, wydaje mi się, wokół Akademii Sztuk Pięknych, że trochę zderzamy tą inwencję artystyczną z tą pracą w określonych ramach.
Mhm.
No ale wydaje mi się, że mimo tego, że masz te ramy określone, czyli oczekiwania, tak, klienta, pewnie jakieś też wyniki, które jako brand powinniście osiągnąć, to nadal jakby ta możliwość jakby kreacji jest dość duża.
Tak jest. Tak, jak najbardziej. Jakby, no, my tutaj jesteśmy jakby w takiej części, tak jak ja wspomniałam, korporacyjnej, biurowej, ale tak naprawdę ta dużą częścią naszej pracy jest tworzenie tej kolekcji, wychodzenie od różnych inspiracji. My bardzo dużo wyjeżdżamy, więc ten proces właśnie twórczy to tak naprawdę jest jakieś 70% naszej pracy.
No i jeszcze dochodzi taka kwestia, którą chyba też warto ćwiczyć. Myślę, że nieważne w jakiej branży pracujemy, czyli praca w grupie.
Oj, tak, jak najbardziej. To też jakby wydaje mi się, że tego też uczymy się na uczelni. Często mamy jakieś projekty w grupach i myślę, że to jest bardzo ważne, żeby posiąść tą umiejętność, bo wydaje mi się, że gdzie nie pójdziemy do jakiejkolwiek firmy, gdzie nawet jeżeli będziemy pracować sami, czy otworzymy własną firmę, i tak mamy styczność z różnymi ludźmi, więc musimy się nauczyć pracować w grupie. To jest jakby niezbędne.
Mhm.
Tutaj mamy tyle osobowości i tak jak wspomniałyśmy na początku, każdy wywodzi się trochę z innego miejsca, więc musimy się jakby nauczyć takiej wspólnej pracy. Wiadomo, mamy wszyscy jeden cel i jeden kierunek, ale musimy się nauczyć pracy w grupie, bo wydaje mi się, że każda perspektywa może przynieść nam jakieś fajne doświadczenie, możemy, jakiś to jest punkt zaczepienia tak naprawdę, jeżeli właśnie pracujemy z czymś takim jak moda. Każdy ma inny styl, więc możemy z tego wyciągnąć jak najwięcej, więc praca w grupie jest tutaj istotnym jakby czynnikiem.
Często jest tak, że osoby, które obawiają się pracy w grupie z różnych powodów, kiedy przychodzi do jakichś takich projektów, które realizujemy, to najczęściej to są te same osoby, które już przejdą ten proces, to są bardzo za to wdzięczne, bo To dużo uczy.
Mhm. Tak.
Też takiej otwartości na perspektywę innych osób.
Dokładnie, dokładnie. To bardzo dużo uczy i tak naprawdę wydaje mi się, że nawet takie dyskusje i z tych dyskusji tworzy się najwięcej fajnych rzeczy tak naprawdę, więc zgadzam się z tym, że to jest jakby istotny aspekt tutaj w tej pracy i trzeba być otwartym na to. Wiem, że to nie jest łatwe, bo czasami jest tak, że wychodząc z takiej uczelni gdzieś tam myślimy o tym, to ja jestem artystką, ja zawładnę teraz światem i gdzieś tam moje pomysły są pewnie może najlepsze, ale takie zderzenie jakby, tak jak mówisz, z inną perspektywą daje dużo więcej i tak naprawdę możemy dużo więcej się nauczyć.
Zastanawiam się jeszcze, jak ty w swojej głowie porównujesz projektowanie architektoniczne, a projektowanie ubioru.
Mhm.
Czy to, czego się nauczyłaś, jeżeli chodzi o architekturę w trakcie swoich studiów, udało ci się przełożyć na twoją karierę, na projektowanie ubioru?
Tak naprawdę zaczynając studia na ASP, większość naszej edukacji jest poświęcona temu, żeby wyrobić sobie tą wrażliwość artystyczną i tego poczucia, nie chcę powiedzieć stylu, ale jakby estetyki. I gdzieś te elementy, myślę, tej początkowej edukacji, która potem wiadomo jest ukierunkowana stricte pod, w moim przypadku, architekturę, gdzieś tam we mnie były jakby pomocne w pracy tutaj, bo tak naprawdę, tak jak mówiłyśmy na początku, moja praca polega na tym, że ja jestem tutaj osobą bardzo twórczą i jakby muszę bardzo dużo pracować też z osobami, które są twórcze, ale gdzieś ta część taka analityczna, która się wywodzi tak stricte z architektury, czyli muszę trzymać się bardzo ram pewnych. I to było bardzo ważne w architekturze. Tam nie można popełnić błędu. Duża część pracy z architekturą to jest matematyka, analityczne podejście, trzymanie porządków. Oczywiście jest tam przestrzeń do bycia twórczym, bo bez tego tak naprawdę nie powstawałyby piękne wnętrza, budynki, obiekty, więc tak naprawdę gdzieś to podłoże takie, które uczelnia jakby myślę, że na każdym kierunku w nas pielęgnuje, czyli to poczucie estetyki, ale stricte architektura jakby pomogła mi w tym, że jestem gdzieś tam osobą taką bardziej uporządkowaną, trzymam się pewnych ram, muszę być bardziej zorganizowana i mieć takie analityczne podejście do różnych spraw i myślę, że to jakby pomogło w pracy tutaj.
Czy ta architektura dalej została w Twoim sercu?
Wiesz co, ja mam nadal zamiłowanie do wnętrz, lubię otaczać się ładnymi rzeczami i gdzieś tam lubię przebywać w pięknych wnętrzach. Zawsze eksperymentuję w swoim domu, więc to jest gdzieś też taka przestrzeń, z którą lubię pracować. No i myślę, że gdzieś tam na dnie mojego serca nadal ta architektura jest, więc mam do niej duży, duży sentyment i zamiłowanie.
Osoby, które nas słuchają, to mogą być często osoby, które wybierają się na studia artystyczne, bądź na nich są i może mają w głowie jakieś wątpliwości.
Mhm.
Jak to będzie, <laughs> co zrobić, żeby właśnie jak najlepiej sobie poukładać tą przyszłość. Może mają jakieś wątpliwości dotyczące tworzenia portfolio. Wiem, że to jest zawsze gorący temat i budzi wiele wątpliwości, w jaki sposób to zrobić, żeby dostać się do tej pracy, która jest tą pracą wymarzoną. Więc chciałam się Ciebie podpytać, co mogłabyś powiedzieć, jako taka doświadczona koleżanka tych osób, czy masz dla nich może jakieś rady albo coś, co chciałabyś przekazać od siebie?
Mhm. <laughs> Ja może najpierw do tych wątpliwości, bo wydaje mi się, że nie ma chyba osoby, która wychodzi z uczelni i mówi okej, może są i jakby to super, to też fajnie, ale wydaje mi się, że zawsze gdzieś te wątpliwości są z tyłu głowy i wychodząc z uczelni jest się bardzo młodą osobą, więc tak naprawdę to, żeby w tym wieku decydować, co będziemy robić, wydaje mi się, że to jest jeszcze ten czas, kiedy możemy popełniać błędy i jakby szukać swojej drogi. A jeśli mówisz o tworzeniu portfolio i o tym, jakie rady, jakby tak naprawdę ważne jest dla nas to, żeby pokazać siebie, jaką masz wizję, jakie masz poczucie estetyki i tak naprawdę może nawet nie musiałaś być najlepszym studentem. To też nie jest tak, że my tu patrzymy na jakieś oceny, czy na to, jak wyglądał twój dyplom po Akademii Sztuk Pięknych. Chodzi o to, jaką jesteś osobą, jakie masz spostrzeżenie na świat, jakie masz poczucie estetyki i wydaje mi się, że w takim portfolio musisz pokazać przede wszystkim siebie.
Mhm.
I to jest najważniejsze.
W takim razie to są polecenia od Dominiki. <laughs> Myślę, że jakbyście mieli jakieś pytania, to jak najbardziej w komentarzu można je zadać.
Tak jest.
Postaramy się Dominice je przekazać. Na sam koniec chciałabym Cię, Domi, podpytać o Twoje pasje poza pracą, a że Twoja praca jest bardzo pasjonująca, to zastanawiam się, co w czasie prywatnym, czy jeszcze masz przestrzeń na coś innego, czy to dalej jest moda, czy może coś zupełnie innego?
Przyznam szczerze, że to dalej jest moda. Ja tą modą żyję i uwielbiam obserwować, patrzeć, co dzieje się dookoła w tym świecie i co tam się zmienia tak naprawdę. My jako firma też mamy taką możliwość podróżowania po świecie. Więc ja tą modę jakby gdzieś tam chłonę nawet na ulicach, więc tak naprawdę jest to dla mnie bardzo naturalne. Czy ja mam jakieś inne pasje poza tym? Tak naprawdę, jakbym miała być szczera, to nie. Żyję tym na co dzień, uwielbiam te ciuchy, uwielbiam ubrania, uwielbiam stylizować innych, więc tak naprawdę jest to bardzo duża część mojego życia i która mnie pochłonęła tak w 100%.
Bardzo dobrze się tego słucha. <laughs> Też chciałabym powiedzieć, że pięknie wyglądasz, masz bardzo ładną stylizację.
Dziękuję bardzo.
Mogę Wam...
Ty również.
<laughs> Dziękuję.
Przepięknie.
Mogę Wam powiedzieć, że tutaj widać, że oversize'owe marynarki w taki paseczek są w trendzie, na pewno.
Tak jest.
<laughs> Dominika jest naszą tutaj inspiracją korytarzową. Bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Mam nadzieję, że naszym słuchaczom powiedziała trochę więcej właśnie o tym, jak można powiązać te studia artystyczne z pracą w dużej firmie odzieżowej. Naprawdę możliwości czekają na Was duże, także jeżeli macie chęć, to zapraszamy serdecznie.
Tak, zapraszamy. Czekamy na Was tutaj z otwartymi drzwiami, także uderzajcie do nas jak najbardziej.
Do usłyszenia.
Cześć!
Na dziś to już wszystko. Jeżeli odcinek Ci się podobał, gorąco zachęcam do subskrypcji naszego podcastu.